Siedzi. No nawet, nawet. Pierwszy rzut woblerem. Witam na kanale Atalanta Fishing. Zapraszam na nowy film. Dzisiaj jesteśmy ze spinningiem nad małą mazowiecką rzeką. Głównym celem będą okonie. Moi stali widzowie dobrze tą rzekę znają. Tutaj okoń jest gatunkiem dominującym. Będziemy go poławiać na przynęty gumowe, woblery i obrotówki. No cóż, nie przedłużam. Tyle z mojej strony. Życzę miłego oglądania i widzimy się już nad wodą. Zanim zaczniemy łowienie, muszę Wam się pochwalić. Wszedłem sobie na miejscówkę i przy ścieżce takie fajne podgrzybki, jeden prawdziwek, jeden maślak. No sympatyczne grzybki, naprawdę fajnie. Sami zobaczcie, będzie na jakiś sos. No spokojnie starczy. Także jeśli nie będzie bonusu w postaci jakiejś fajnej ryby, to zawsze mamy grzyby. Siedzi na wopka. Też tak fajn, fajniejszy nawet. No na pewno fajniejszy. No chociaż nie... O, spadł. Trochę lepszy był. Zobaczcie, na co wziął. Na takiego wopka z Aliexpress z ostatniego unboxingu. Następny. Też taki zabawowy. Zobaczcie. I znowu muszę was przeprosić o te słońce, ale niestety bardzo mocno świeci i tutaj nic na to nie poradzimy. I tak się ustawiam w ten sposób, żeby jak najlepiej to wyszło. O, taka rybka. Całkiem fajna do wody. Już dwa mamy. No tak jak mówię, tutaj w woderach nie zejdę. Rzeka przybrała dobę czterdzieści centymetrów. Nie starczy mi ich. Tutaj spróbujemy z brzegu, a potem może jakieś miejsce znajdziemy, żeby zejść.
Siedzi. Na gumkę tym razem. Mans chyba cztery centymetry. Też okoń od razu czuję. Chyba najmniejszy dzisiaj, zobaczcie. Oddawaj. O, taki. Do wody. Idziemy szukać miejsca w tym buszu. No lekko nie będzie, jak widzicie, tutaj żadnej ścieżki nie ma. Ale trzeba sobie jakoś radzić. No z takimi rzutami to czuję się jak na pstrągach. No tylko, że na pstrągach nigdy nie byłem. Zobaczmy. Chyba trochę tutaj za płytko jest. I też ten mocny nurt wypycha obrotówkę. No jak niestety widzicie, ten brzeg jest zarośnięty mocno. Ale za chwilkę sobie tutaj zejdziemy. Siedzi. No nareszcie, bo z piętnaście minut bez brania jakiegokolwiek byłem. No fajny ten już jest, naprawdę fajny. Zobaczcie. Fajny okoń. Wyczepiony i zobaczcie, ten okoń naprawdę bardzo fajny. Ja sobie z nim zrobiłem zdjęcie na miniaturkę. No i oczywiście wraca do wody. Przed wami jest miejsce, w którym ja sobie wychodzę na ten drugi brzeg, o tutaj, gdzie palcem pokazuję, sobie obławiam, ale w tym miejscu niestety jest zbyt głęboko. Ja w woderach przy takim stanie wody nie przejdę. No i myślałem, że wejdę sobie tutaj na brzeg. Zobaczcie.
Sobie spokojnie tam dojdę te piętnaście metrów, no ale niestety nie. No takie cuda tylko w Polsce. Patrzcie na to. Na wysokości trzydziestu może centymetrów drut kolczasty. I on się ciągnie tutaj przy brzegu. Jedna linka, tutaj jakaś inna linka, a tutaj trzecia linka. No mało się nie wpakowałem w to. Także jeśli ktoś po zmroku łowi albo po prostu nie zobaczy, ma słaby wzrok, no to nieźle może się władować. No zobaczcie. Drut kolczasty na wysokości trzydziestu centymetrów. No przejścia nie ma. Będę musiał kombinować. Już któryś rzut z kolei i nic się nie dzieje. No żeby takie miejsce było puste, no dla mnie niepojęte. Tutaj zawsze się jakąś rybę wygrzebało. Zejdziemy jeszcze poniżej, ale z rzeki jeszcze tutaj żadnej ryby nie wyciągnąłem. Tylko tam za jazem. Siedzi. Długo wyczekiwany. Naprawdę z pół godziny bez brania byłem. Maluszek, ale naprawdę mnie cieszył, wierzcie mi. Taki idzie do wody. Zmieniłem na woblera, podszedłem kawałek. Jest tutaj taka stojąca woda poza nurtem. No i zobaczymy, czy coś tu siedzi. Siedzi. Zobaczcie, na woblerka. No nawet, nawet. Pierwszy rzut woblerem. Może tutaj on będzie bardziej skuteczny. No zobaczcie, coś takiego. No trochę nie trafił, wypinamy go i wypuszczamy.
Oczywiście woblerek totalnie cebulowy, cztery czy tam pięć złotych. Tak jak przystało na Aliexpress, no ale okonie też daje. No nie za duży, do wody. A ten wobler już od początku mi się podoba, on ma fajną pracę. Taki do Twitcha pewnie też jest niezły. Fajne kolorki. No i cóż, w pierwszym rzucie dał rybę. Dobra, w tym miejscu było na pusto. Rzucałem też później tą obrotówką, nic się nie wydarzyło. Zwijamy się i jeszcze troszeczkę porzucamy w tym miejscu, w którym zaczęliśmy. No tam najwięcej ryb wyjechało. Także jeszcze jest szansa. Siedzi. Też nie głupi. Zobaczcie, jaki fajny okoń. O, nawet się prezentuje fajnie do zdjęcia. O Jezu, o Jezu, kolego, krzywdę sobie robisz. Ech, dobra. Z przygodami, ale go wyczepiamy. Taka rybka wyczepiony. No niestety muszę go tutaj rzucić, ale nic mu nie będzie. Poszedł. Siedzi. Ale raczej niewielki. Zobaczcie, taki maluszek tym razem, no na miedzianą obrotówkę z Aliexpress. Taki, no ładnie nam się prezentuje. Zobaczcie. No to żeście popatrzyli. <laughs> Siedzi następny. Ale ten malutki. No ten dzisiaj zdecydowanie najmniejszy. O. I chyba tym wspaniałym okoniem się z wami pożegnam. Już mam bardzo mało czasu, a jeszcze chciałbym coś po drodze zjeść, nagrać zakończenie, zwinąć wędki, muszę się przebrać. Także tyle z mojej strony, koniec łowienia. Zapraszam na zakończenie. Wybaczcie mi, ale podsumowanie będzie szybkie. Ja mam mało czasu, spieszę się na pociąg. Łowienie jakie było, każdy widział. No w sumie moi stali widzowie z tego się spodziewali. No łowiliśmy trochę tych okoni. No ten kto liczył, niech da komentarz, ile ich było. Ja bym stawiał na jedenaście. No zobaczymy, o ile się pomyliłem. No i cóż, fajna zabawa. Potestowaliśmy sobie trochę przynęt. Zobaczyliśmy, jak ta rzeka wygląda jesienią. No niestety stan był podwyższony, woda mętna, trochę to psuło łowienie, ale daliśmy radę. Biedy nie było. No i cóż, jeśli film się podobał, lajki, komentarze mile widziane, subskrypcje również. I widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.